Cześć, siemanko, ja jestem Kaikaki i gramy sobie oczywiście w Among Us. No i kurde, jestem impostorem, no i jest fajno, spoko. No to tak. Po co? Po co? Co? Apple jest. Aha. To czemu? Dowód jest impostorem ciemnozielony. Czemu ja? Ty no jak oni zagłosują na mnie? Nie, dobra. Jak? Ja nawet do Wenta nie wszedłem, nic. Ja pierdzielę. Se rogi wezmę. No to nieźle. No to nieźle. Wszyscy. Aj, nie zdążę. Crewmate. Spoko, świetnie. I znowu nie mam tego kluczyka. Spoko. Dobra, tu, tu. No. Tu w górę. Dobra. No, dobra. Prosty. Spoko. Do labo. Okej. Office, komunikacja. A, to dobra, do ofisu najpierw pójdę. <clears throat> Dobra, czy ktoś? Nie, dobra, wszyscy żyją. Karta. Okej. O, chłop się teleportował. Komunikacja. A, no nie. Dobra. Wszyscy urazie przy elektryku. Gdziekolwiek. Co jest? A kto?
Nikogo nie widziałem. Co jest? Jedna osoba. Co? Teraz to mi zryło. Dobra, ten Nexus jest podejrzany. No, odejdź. Dobra, i tutaj. Tutaj tak. Gites. Gites. Dobra, zostało ostatnie zadanko. Ile? 30 sekund, dobra. Ktoś strzela. A nie, czyli on czysty, okej. Elektryk. Ktoś biegł. Dobra. To ja pójdę, bo już się chyba skończyło, tak? No. 5 sekund. Karakan się nie rusza. Okej. Co jest? Please wait. Gites. Dobra, to idę. Idź na lewo, ja na prawo. O nie, sekunda. Gdzie? Nexus, czyli lewy reaktor. Czemu? To nie ja, nie wierzcie mu. Ja nie. Jak nie, to ty, brąz. No! Nie ja. No chłopowi... Nie, dobra, teraz muszę na niego, bo będzie 2 na 2. Nie. No chłop mówi najpierw, że czerwony, później, że brązowy. Chłopie! I not impostor! A ja chciałem napisać mu, że wierzę.
Tak o. A też se tak walnę. Crewmate, no i fajno. <clears throat> O, kluczyk jest. No, okej. Tutaj statyczek doprowadzić, spoczko. Dobra. O, ale prędkość. O, na bałwanie się zatrzymałem. Nie. A, już dead body. Mi się wydaje, że już wyleci jedna osoba. Kto? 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 Teraz powinni... A nie, dobra, bo to jest szybka postać. Niebieski chyba, ciemnozielony chyba. Ja nie jestem... Oj. Nie, czemu znowu ja? Czekaj, ciemno... Tomo skip. Ciemnozielony, niebieski chyba. Dobra, ja nie wiem, jaki to zagłosowałem. Czy kto? Ciemnozielony... No, ja nie jestem. Jedna osoba. No. A macie. Kurde bele. No i proszę, był impostorem. Ja nie jestem, bo mam czapkę. Czy ktoś z czapką by was okłamał? Światło się zbagowało. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. To światło? A nie, come on, dobra. To nie. Gites? Dobra, i tutaj na dole mam. Emergency? Po co? Po co? Co jest? Nie. Fejkowa. O jest. Dobra. Brawo. Kurde, ja to zrobiłem szybko. On już wcześniej był podejrzany. <laughs> Ja pierdzielę. Ja nie wierzę w tą grę po prostu. Dobra.
Przez to, że mnie wywalają tak o, bez podstaw. Możecie zostawić subika i łapeczkę, będzie przynajmniej to mi poprawi humor tego złego dnia. O, impostor to też mi trochę postawi. Dobra. Tak. Pójdźmy tu. Powiedzmy, że najpierw wszystko zamkniemy. I światełko. Dobra, teraz. Dobra, szybki kill. Ojej. Żeby tylko nikogo nie spotkać. Dobra. Najsik. 2 kile. Może ktoś tu będzie. Nie ma nikogo. Nie ma. S. Najsik. Dobra. Ja już będę kończył. No, dzisiaj taki krótszy odcinek, ale no nie miałem za bardzo czasu, więc ja już Wam dziękuję. Życzę Wam miłego dnia i siema!